W pierwszym kroku kreatora wpisz swoją nazwę profilową, a następnie ustal adres Twojej strony w katalogu. Wybierz zdjęcie profilowe. Kliknij Zapisz. Zamknij okno podglądu i uzupełnij podstawowe dane. Możesz wpisać swoje motto czy też tekst reklamowy. Uzupełnij profil o różne dane kontaktowe, a także miejsca, gdzie można Cię znaleźć, jak Facebook, MySpace, GG, Skype czy też Twoja strona www. Następnie zaznacz widoczność w profilu. Kliknij na Zmień. Jeżeli wszystko wyświetla się prawidłowo, kliknij na Zatwierdź lub kliknij na Popraw, jeśli chcesz coś zmienić.